Cześć, witam Cię w 18. odcinku podcastów Szefa Kuchni. Dzisiaj przedstawię Ci moje pomysły, które możesz sobie wykorzystać na obiady domowe z kurczaka. Przygotowałem dla Ciebie 7 moich takich szybkich pomysłów na przygotowanie właśnie takich obiadów drobiowych. Doskonale wiem, że świeże pomysły w każdej kuchni domowej są naprawdę bardzo mile widziane, ponieważ szybko się wyczerpują i wszyscy o tym doskonale wiemy. Mam nadzieję, że zaczerpniesz inspirację i ugotujesz coś pysznego z moich propozycji. Opowiem Ci tak w wielkim skrócie, w jaki sposób przygotować pewne dania, dam Ci na nie pomysły, opowiem troszeczkę, co zrobić, żeby je przygotować, żeby je upiec, żebyś miała, czy żebyś miał nowe inspiracje i nowe pomysły i fajne obiadki. Zanim jednak do tego przejdę, proszę Cię o subskrybowanie mojego kanału. Wciśnij przycisk subskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie robisz, będziesz dostawać powiadomienia, jeżeli klikniesz taki dzwoneczek, będziesz dostawać powiadomienia o każdym dodanym nowym filmie. W zasadzie codziennie coś dodaję, więc różne filmiki możesz sobie oglądać. Zapraszam Cię także na TikToka, Instagrama, tam też dodaję różne fajne, ciekawe rzeczy. Gorąco Cię do tego zachęcam. Mam również swój blog kulinarny Szefa Kuchni www.foodandtravels.eu. Link do wszystkich mediów społecznościowych oraz do mojego bloga znajdziesz w opisie filmu i gorąco Cię zachęcam do zapoznania się z tym. Dodam jeszcze, że nasza kulinarna społeczność się naprawdę rozwija i naprawdę kwitnie. Możesz stać się jej częścią, jeżeli masz na to ochotę i możesz zostać patronem. Możesz sobie przejść na patronite.pl, gdzie jest mój profil foodandtravels.eu. Link znajdziesz w opisie filmu, możesz sobie tam kliknąć i przejść. Możesz zostać patronem, wspierać naszą społeczność, sobie przeczytaj, wejdź tam dalej i zobacz, w jaki sposób to zrobić, wszystkiego się dowiedz. Jeżeli chcesz świeżych pomysłów, to na pewno je tam znajdziesz, będziesz mieć różne przepisy, różne artykuły kulinarne, a jeżeli jesteś pracownikiem gastronomii i masz ochotę się rozwinąć troszeczkę i chcesz rozwinąć skrzydła w branży, to możesz dowiedzieć się wiele rzeczy od strony gastronomicznej, prosto od szefa kuchni. Także mam też różnego rodzaju pomysły, jak wykorzystać sztuczną inteligencję właśnie w pracy menadżerów, do tworzenia ofert, do tworzenia różnych tekstów, do tego, żeby stworzyć jeszcze lepszą stronę internetową i taki content wokół Twojej restauracji czy wokół Twojego hotelu. Gorąco Cię zachęcam. Tam też możesz sobie przejść, sobie sprawdź wszystko na Patronite. No dobra, lecimy dalej. Pomysły na obiady domowe z kurczaka. Pierwszy pomysł to jest pieczona pierś z kurczaka zapiekana z pieczarkami i żółtym serem. Wyporcjuj fileta i go lekko rozbij, zupełnie tak jakbyś przygotowywała czy przygotowywał kotlety. Ułóż je na blaszce wyłożonej pergaminem.
Dopraw troszeczkę do smaku kucharkiem. Możesz dodać troszeczkę pieprzu, żeby wzmocnić smak. Podsmaż w międzyczasie pieczarki, pokrój je w plasterki, możesz dodać cebulki, usmaż je troszeczkę na oleju, dopraw solą i pieprzem. Jeżeli już to zrobisz, to przełóż na te rozbite mięsa, wyłóż te pieczarki, posyp tartym żółtym serem, takim gotowym z paczki, możesz w każdym markecie taki kupić, a jeżeli nie masz, to zetrzyj sobie z kawałka na grubych oczkach i wsadź do rozgrzanego piekarnika na 200 stopni. Myślę, że pieczenie będzie około 20 minut trwało, to nie jest zbyt długo. Polecam Ci włączyć termoobieg, ponieważ on powoduje, że dużo szybciej się wszystko piecze w piekarniku. Mam takie w pracy w mojej restauracji takie piece kucharskie, które właśnie mają też taki termoobieg, tylko że tam jest taki wielki mega wentylator, który po prostu wieje gorącym powietrzem i to jest taki turbo termoobieg i on naprawdę bardzo dobrze piecze, a w piekarnikach domowych to jest taka troszeczkę imitacja tego, ale też dobrze daje radę. Gorąco Ci polecam stosowanie tego, jeżeli pieczesz jakieś mięsa, bo wtedy po prostu wychodzi Ci to szybciej i oczywiście jest taniej, krócej pieczesz, krócej używasz piekarnik, więc no, masz dzięki temu mniejsze rachunki za prąd. Kolejny mój pomysł to jest pieczony cały kurczak. Możesz sobie go upiec w całości, nie musisz nic kroić ani za bardzo się angażować w robotę. Wystarczy, że weźmiesz, oczyścisz takiego kurczaka, osuszysz, następnie natrzesz przyprawami, solą, pieprzem, czosnkiem, papryką mieloną, możesz użyć troszeczkę wędzonej papryki. Weź to wysmaruj troszeczkę olejem, żeby się wszystko dobrze rozprowadziło, bo łatwiej jest tak na mokro rozprowadzić wszystkie przyprawy i musisz to tak zrobić, no powiedzmy, jakbyś chciała czy chciał zamarynować tego kurczaka. Umieść go potem do naczynia żaroodpornego. Myślę, że powinien się bez żadnego problemu zmieścić, bo zazwyczaj kurczaki mają takie sklepowe około 1,5 kilo maksymalnie, nawet raczej troszeczkę mniej, więc bez problemu powinien się zmieścić. Rozgrzej piekarnik na 200 stopni, ustaw na 30 minut i wsadź naczynie żaroodporne z przykryciem, żeby on był po prostu przykryty. Możesz podlać troszeczkę wodą, żeby tam było parowanie w środku, żeby to równomiernie się, że tak powiem, piekło i dusiło. I potem, jeżeli już minie ten czas, ten pół godziny, możesz ściągnąć pokrywkę, troszeczkę oblać tym sokiem, który się wytworzył podczas pieczenia i tą wodą całą oblewaj, żeby się nie wysuszyło i zapiekaj tą skórkę, zapiekaj tego kurczaka i upiecz do samego końca. Myślę, że to długo nie będzie trwało. Zazwyczaj się przyjmuje, że się piecze mięso w całości 1 kg przez jedną godzinę, no ale to jest kurczak, więc mięso się robi szybciej. Myślę, że w 40-50 minut powinno już wszystko być gotowe. No ale oczywiście to musisz sprawdzić, bo zależy od tego, jaki masz piekarnik, jak grzeje, każdy piekarnik jest inny, Nowsze piekarniki, jeżeli masz w miarę nowy, no to dosyć szybko upiecze, jeżeli masz taki całkiem stary model, to może to być po prostu troszeczkę dłużej, bo już te grzałki są zużyte i nie grzeją tak dobrze. Jeżeli nastawisz na 200 stopni, to wcale nie jest powiedziane, że ma 200, więc no musisz sobie na to wziąć poprawkę. No ale oczywiście tak jak każdy kucharz, musisz sprawdzić, czy to mięso jest miękkie, czy się to wszystko upiekło. Ja zazwyczaj używam patyka takiego do szaszłyków długiego i wszędzie wkuwam w te najgrubsze miejsca i sprawdzam, czy po prostu wchodzi jak w masło. Jeżeli wchodzi, no to super, to jest idealne, jest upieczone i taki kurczak jest już fajny. Tutaj jeśli chodzi o wykorzystanie całego kurczaka, to możesz również go najpierw przyrządzić z niego rosół i masz jeszcze dodatkowo zupę. I potem jak wyciągniesz takiego kurczaka, wystarczy, że on troszeczkę odcieknie z tego rosołu, możesz go posypać przyprawami i jedynie zapiec w całości tak do chrupkości, do przypieczenia w piekarniku. I on wtedy jest też bardzo fajny. Już masz pewność, że jest ugotowany, nie musisz długo piec. Myślę, że wystarczy 10 minut, żeby go sobie zapiec, żeby to wszystko fajne było, fajna była skórka, żeby była złocista, chrupiąca, no i żeby ten kurczaczek ładnie wyglądał. Kolejną, trzecią propozycją to jest bazyliowa pierś z kurczaka z suszonymi pomidorami i serem mozzarella. Wystarczy, że rozbijesz filety z kurczaka tak jak na kotlety, doprawisz sobie solą i pieprzem, posypiesz troszeczkę suszoną bazylią, ułożysz na papierze do pieczenia, połóż na górę pomidory suszone, rozłóż równomiernie, posyp tartym serem mozzarella, który możesz kupić w gotowej paczce, są zazwyczaj w sklepach wiórki albo taka kosteczka, ewentualnie możesz ułożyć plastry. Nagrzej piekarnik na 200 stopni, wsadź na 20 minut i powinno być gotowe. Oczywiście sobie sprawdź, najwyżej dołożysz troszeczkę czasu. To jest też bardzo fajne, gorąco Ci to polecam. Ważne jest tutaj, aby mięso było takie dosyć cienkie, tak jak na te kotlety, nie takie grube, bo będzie długo się piekło. Ser może się przypalić, a mięso jeszcze będzie surowe, więc najlepiej zrób takie cienkie i wtedy masz gwarancję, że to wszystko się upiecze. Kolejnym pomysłem to jest potrawka z kurczaka z warzywami. Potrawka, czyli po prostu zwykły gulasz drobiowy, gulasz z kurczaka, bardzo fajny, zdrowy, ponieważ mięso jest gotowane. Ja zawsze przygotowuję w domu w taki sposób, że najpierw zagotowuję wodę, potem dodaję do niej soli albo wrzucam kucharka i wrzucam pokrojonego w kostkę fileta z kurczaka. Potem po jakichś 10 minutach, czy może 15, w zależności od tego, jaką dużą kostkę mam, ściągam wszystkie szumowiny, I dodaję tartą włoszczyznę. Możesz sobie użyć świeżą, czyli marchew, seler i pietruszkę, korzeń pietruszki, sobie zetrzeć na grubych oczkach na tarce i dodać do tego, żeby się ugotowało. Ja jednak wolę osobiście po to, żeby było szybciej, to wolę wykorzystać sobie mrożoną, taką gotową. Kupuję sobie zawsze w Biedrze taką paczuszkę za 3 czy 4 zł i dodaję sobie do takiego mięska. To zazwyczaj bardzo szybko się gotuje, jakieś 7 minut i już te warzywa są mięciutkie, także to jest mega szybkie do przygotowania. No jeżeli już sprawdzę i wszystko jest miękkie, mięso jest miękkie, no oczywiście sprawdzam je, wybieram największy kawałek ze wszystkich i zobaczę, czy on jest już miękki. Jak biorę większy, to mam pewność, że też cała reszta tych mniejszych kawałków jest na 100% już ugotowana. No i smakuje, jeżeli jest wszystko w porządku, to wyłączam gaz i przygotowuję zawiesinę z mąki i wody. Czyli biorę do miseczki, wlewam trochę zimnej wody z kranu i po trochu wsypuję do niej mąki, mieszam trzepaczką rózgową, mam taką rózgę fajną, którą sobie to wszystko mieszam. Potem wlewam to powoli do tego gulaszu i też mieszam tą rózgą. Potem muszę to zagotować, żeby mąka zgęstniała. Dopiero po zagotowaniu wiadomo, jaka jest gęstość sosu. Lepiej nie dawać za dużo tej mąki, tej zawiesiny, po prostu bo wyjdzie z tego kluska i będzie bardzo mocno czuć tą mąkę. Lepiej, żeby ta potrawka była troszeczkę rzadsza. I trzeba teraz ją też podprawić śmietaną, którą na pierwszym miejscu musisz zahartować. Ja zawsze używam śmietany 18, według mojej oceny najlepsza jest piątnica. Ona ma fajny taki słodki smak, nie jest kwaśna, więc bardzo dobrze się komponuje z takimi sosami i z zupami, dlatego ją sobie stosuję. No trzeba ją oczywiście najpierw zahartować, bo jeżeli się wrzuci taką prosto z lodówki zimną, no to ona się zetnie i będą pływać różne takie kawałki tej śmietany, będzie to brzydko wyglądało, może to się ściąć i będzie po prostu zważona śmietana i to tego nie powinniśmy robić, dlatego koniecznie weź sobie, daj łyżkę, taką solidną łyżkę do miski i wlewaj łyżką po troszeczku, po troszeczku i mieszaj ten gorący sos, tak, żeby ona po prostu zyskała temperaturę tego sosu, żeby nie zrobić takiego szoku termicznego i prosto z lodówki nie wrzucać tej śmietany, tylko żeby ona się troszeczkę rozgrzała i dopiero jak się tak ją rozmiesza z tym gorącym sosem, można ją dodać do tego gulaszu i dokładnie wymieszać i już nie gotować. Już nie zagotowujemy, bo nie ma takiej potrzeby. Możesz sobie posypać jeszcze natką suszoną pietruszki, wymieszać, żeby ten sos fajnie wyglądał. No i masz gotową taką potrawkę, którą możesz sobie śmiało zjeść z ryżem lub makaronem. Polecam Ci do tego na przykład makaron penne. Bardzo fajnie będzie się komponowało, bo do tych rurek po prostu nawlatuje ten cały sos i to będzie wszystko takie smaczne.
Polecam Ci oczywiście ryż gotowany, ale nie z takich torebek foliowych, ponieważ jak gotujesz ten plastik, to on przenika do tego ryżu i potem zjadasz te mikrocząsteczki plastiku, no i masz ten plastik w swoim organizmie. Lepszy jest ryż taki z kilogramowych torebek papierowych. Ja zawsze taki stosuję, wystarczy troszeczkę sobie nasypać. To jest dużo lepsze rozwiązanie. Oczywiście z ziemniakami też jak najbardziej po polsku będzie pasowało, też możesz sobie to przygotować. Moje dzieci bardzo to lubią, także to jest taka sprawdzona potrawa i w zasadzie jest dla wszystkich domowników i każdy to sobie z chęcią zje. Piątą propozycją to są duszone zraziki drobiowe z szynką i serem. Też bardzo proste, bardzo fajne, nie wymaga dużej ilości pracy. Myślę, że praca sama w sobie to jest około 15 minut, łącznie z przygotowaniem sosu, a całą resztę robi za nas piekarnik, więc nie trzeba za dużo się wysilać. Wystarczy, że wyporcujesz pierś z kurczaka, tak samo jak na kotlety. No tak muszą być dość cienkie, dlatego najlepiej to rozbić cienko, żeby to dobrze zawinąć. Trzeba to doprawić solą, pieprzem, papryką mieloną oraz czosnkiem granulowanym. Nie przesadzać z tym czosnkiem, żeby czasami nie zdominował smaku. Ułóż plasterek szynki, na to plasterek sera i fajnie, ładnie to zwiń, pozaginaj brzegi do wewnątrz, tak jakby się zwijało krokieta. Najpierw brzegi do wewnątrz, a potem rulonik i układaj w naczyniu żaroodpornym. Zawsze tak się robi, że to zagięcie, to ostatnie się kładzie na spód i jeszcze opiera o siebie wszystkie te zraziki, aby się nie rozwinęły podczas pieczenia. Możesz posypać mięso z góry mieloną papryką czerwoną, po to, żeby miało fajny kolor, no i żeby tam jakiś dodatkowy smak było. Troszeczkę podlej wodą i piecz w naczyniu żaroodpornym pod przykryciem w 200 stopniach przez około 50 minut, to bez problemu powinno wystarczyć. Jeżeli jednak chcesz mieć sos do tego dania, no to musisz troszeczkę większą ilość wody wykorzystać i wlać ją. Może sięgać dużo więcej ponad poziom tych roladek, tych zrazików, jakieś nawet 2 cm. Może to być całkowicie zalane, więc to będzie tak naprawdę, no będzie się gotowało w tym wywarze, tylko musisz jednak tą wodę doprawić, ponieważ jeżeli będziesz mieć taką bez żadnych przypraw, no to wyciągnie wszystko z tego mięsa, cały smak i to będzie po prostu jałowe, nie będzie się nadawało do jedzenia, bo będzie niesmaczne. Dlatego musisz z tej wody przygotować taki bulion. Najlepiej doprawić to kucharkiem, możesz dosypać też różnych przypraw, papryki, tak mielonej, czy troszeczkę czosnku granulowanego, żeby to miało fajny smaczek. No i jeżeli już upieczesz to wszystko, możesz zlać tą wodę, ten cały wywar przez sitko do garczka, do jakiegoś małego i musisz wtedy zagęścić zawiesiną z mąki i wody oraz dodać troszeczkę śmietany zahartowanej, żeby to miało fajny smak. Tak samo jak przy tej potrawce możesz dosypać troszeczkę natki pietruszki suszonej albo świeżej i to wymieszać, żeby ładnie to wyglądało.
I jeżeli masz ochotę, to też z takiej włoszczyzny mrożonej możesz przygotować sos taki śmietanowy z warzywami. Też wrzuć to 5 czy 7 minut się pogotuje w tym wywarze, to też jest dosyć szybki sosik. Bardzo fajnie, bo szybko można go sobie przygotować. Także polecam Ci, to jest bardzo fajny pomysł na obiad. Myślę, że wszyscy domownicy chętnie się będą tym zajadać. I kolejną moją propozycją, szóstą, to są pieczone skrzydełka w sosie barbecue. Uwielbiam je robić, bardzo często je kiedyś przygotowywałem, zwłaszcza na kolację. One są bardzo fajne, gdy się planuje na przykład kinowy wieczór w domu, taki przy filmie, żeby sobie coś fajnego przekąsić i żeby się niekoniecznie jakoś bardzo najeść. Takie skrzydełka barbecue są idealne. Wystarczy doprawić je solą i pieprzem oraz posmarować gotowym sosem barbecue. Wystarczy około 20-25 minut pieczenia na papierze do pieczenia. Piekarnik musi być ustawiony na 200 stopni, najlepiej z termoobiegiem. Myślę, że akurat 20 minut i 200 stopni powinno bez żadnego problemu wystarczyć. Tutaj mam jednak dla Ciebie taką dosyć ważną uwagę. Jeżeli sos barbecue jest bardzo gęsty, to może się po prostu przypalić. Ja kiedyś miałem taką właśnie sytuację, że kupiłem no niby dobrej firmy, dobrej marki, ale jednak ten sos był zbyt gęsty i troszeczkę mi się to przypaliło i taki był nieprzyjemny ten smak, więc gdybym to wiedział wcześniej, to bym go troszeczkę rozrobił z wodą i to wszystko wysmarował i dopiero wtedy zaczął pieczenie. Ale takie skrzydełka są super, możesz do tego podać jakąś fajną, delikatną suróweczkę. Polecam Ci, też mam taki fajny pomysł na dressing do sałatek z jogurtu naturalnego. Możesz wziąć sobie jogurt naturalny, łyżkę majonezu dekoracyjnego, też jakiejś dobrej firmy, żeby to wszystko fajnie smakowało i wyciśnij świeży sok z cytryny, oczywiście bez pestek. Dopraw solą, pieprzem, to wszystko wymieszaj, to jest mega fajne do takich letnich sałatek, naprawdę odświeżające, to jest mega fresh. Jeżeli zrobisz surówkę powiedzmy z sałat i ze świeżych warzyw, takie jak ogórki, pomidorki czy papryka, to wszystko idealnie się komponuje, to jest naprawdę wypasione i taka kolacyjka jest idealna, czy suróweczka na obiadek, także to dodatkowo Ci polecam. Kolejnym moim pomysłem, siódmym, już ostatnim, jest kurczak w sosie szpinakowo-serowym. Uwielbiam to danie, to jest jedno z moich ulubionych, uwielbiam połączenie szpinaku razem z serem, także to jest naprawdę fajne. Możesz wykorzystać świeży szpinak, taki szpinak baby, który możesz przygotować na patelni. On jest do kupienia we wszystkich marketach w zasadzie, więc bez żadnego problemu go dostaniesz. Możesz go tak podsmażyć troszeczkę na masełku, dodać świeżego czosnku do tego szpinaku. Jeżeli chcesz, to wykorzystaj mrożony szpinak. On musi się troszeczkę pogotować na patelni właśnie z czosnkiem. No i uwaga, do tego szpinaku trzeba dodać troszeczkę śmietany, najlepiej 30, wlać ją od razu prosto na patelnię i dodać taki rozdrobniony serek topiony. Możesz go albo pokroić wcześniej, albo możesz go rozgnieść w rękach. Chodzi o to, żeby nie wrzucać całej kostki, bo będzie bardzo trudno go rozprowadzić. I wykorzystaj taki serek bez żadnych dodatków, bez szynki czy papryki. Niech to będzie zwykły, czysty, na przykład gouda, żeby to był dobry smak. Ja zawsze taki używam, mam pewność, że to wszystko będzie dobrze smakowało. Musisz to doprawić solą, pieprzem oraz właśnie czosnkiem, wymieszać bardzo dokładnie serek. W międzyczasie usmaż sobie takie grubsze paski kurczaka w mące. No grubsze, no takie nie wiem, centymetrowe, 1,5 centymetra grubości, takie długie paseczki. Załóżmy takie na nie wiem, na 7 centymetrów. Dopraw je solą, opróż troszeczkę w mące i usmaż na oleju. <clears throat> Tutaj zaznaczam, że olej nie może być zbyt słaby, ponieważ mało rozgrzany olej rozmiękczy tą mąkę i to taka kluska się zrobi. Chodzi o to, żeby to się wszystko fajnie ścięło, przyrumieniło, żeby to było fajne. I teraz kwestia podania. Tak fajnie kiedyś zrobiłem, że umieściłem najpierw sos szpinakowy na talerzu. Tak na samym środku taki okrąg zrobiłem i na niego zacząłem układać tak na stosie jeden na drugim te kawałki kurczaka. Bardzo fajnie to wyglądało. Można to ładnie udekorować jakimiś pomidorkami koktajlowymi. Można położyć też na talerzu jakąś suróweczkę. To bardzo fajnie wygląda, że jeżeli masz dekorację, to danie jest naprawdę bardzo fajne, takie bardziej prestiżowe, jak to fajnie sobie poukładasz na talerzu, to będzie ładnie wyglądało. Możesz tu skorzystać z przygotowania prostych dekoracji z mojego pomysłu, które znajdziesz na moim blogu www.foodandtravels.eu. Tam masz taką zakładkę dekoracje potraw i masz bardzo fajne pomysły, naprawdę mega proste, mega szybkie. Możesz samodzielnie przygotować fajne dekoracje jeszcze przed obiadem, jeżeli chcesz się pochwalić swoimi nowymi umiejętnościami kulinarnymi, to możesz przygotować takie proste dekoracje. Jeżeli używasz telefonu, to w górnym prawym rogu masz taką ikonkę, taką małą ikonkę z krateczkami, takimi kreseczkami jakby, czy krateczkami. Kliknij ją i ci się rozwinie całe menu. I tam masz między innymi właśnie dekoracje potraw, ale również masz inne strony, także możesz sobie popatrzeć. Tam są na przykład moje kursy gastronomiczne, jest napisane o moim kanale na YouTubie, jest galeria kulinarna, są różne desery, słodkości, dania mięsne, artykuły kulinarne, przepisy na karnawał, na różne okazje, na Sylwestra, na wiosnę, na lato, też na grilla, na Boże Narodzenie. Masz bardzo dużo różnych przepisów, możesz sobie to wszystko sprawdzić. Także gorąco Cię do tego zachęcam. To jest bardzo fajne i jeżeli to sobie przejrzysz, to z pewnością zyskasz nowe pomysły i będziesz lepiej mógł czy mogła przygotowywać swoje potrawy w domu.
Także gorąco Cię jeszcze raz zachęcam do odwiedzenia moich mediów społecznościowych. Zajrzyj również na Patronite, gdzie możesz zostać patronem i być członkiem naszej społeczności i się rozwijać razem z nami. Zapraszam Cię serdecznie. Wszystkie linki do mediów społecznościowych i do Patronite znajdziesz w opisie filmu. Tam też również dowiesz się troszeczkę więcej o moich kursach gastronomicznych. Jeżeli pracujesz w gastronomii, to możesz się tym zainteresować. Gorąco Cię do tego zachęcam. Na mojej stronie internetowej również jest taka zakładka oferta, w której jest napisane właśnie o tych kursach, także możesz sobie to wszystko sprawdzić. Jeżeli potrzebujesz na przykład prostą stronę internetową, to również mogę dla Ciebie taką wykonać. Wejdź sobie w tą ofertę i wszystko przeczytaj. Także życzę Ci miłego tygodnia. Mam nadzieję, że się usłyszymy jeszcze w następnym podcaście Szefa Kuchni za tydzień, czyli w środę o godzinie 21:30. I zaznaczam, że co tydzień o tej samej godzinie, czyli w środę o 21:30 dodaję nowy podcast i na pewno sobie możesz z niego skorzystać bez żadnego problemu. On jest darmowy, także gorąco Cię zachęcam i życzę Ci samych sukcesów, miłego tygodnia. Mam nadzieję, że życie Ci się ładnie będzie układało przez ten cały tydzień. Na razie, cześć, pa.